Witamy serdecznie na kanale VR Polska, na którym to będziemy pokazywać Wam, jak rozwija się branża wirtualnej rzeczywistości zarówno w naszym kraju, jak i na całym świecie. Mamy przyjemność również ogłosić, że nasza lista VR-owych premier 2021 roku jest już gotowa. Znajdziecie w niej ponad 100 gier, interaktywnych doświadczeń i aplikacji, które w zeszłym roku zostały wydane na wszystkich popularnych platformach. Po obejrzeniu naszego filmu zapraszamy do odwiedzenia twórców na ich kanałach. Proste. Gra Ci się spodobała? Znajdź odpowiedni link w opisie filmu, aby zobaczyć pełen zwiastun. Liczymy też na Wasze wsparcie w postaci subskrypcji kanału VR Polska, a także pozostawienia łapki w górę i komentarza pod filmem. Każdym filmem.
After the Fall to shooter VR z naciskiem na rozgrywkę w kooperacji od studia Vertigo Games. Ich najnowsze dzieło wrzuca nas do postapokaliptycznego świata, pogrążonego wieczną zimą oraz oczywiście obleganego przez plagę zombie nazywane tutaj mianem Snowbreed. Nam przyjdzie wcielić się w rolę Harvest Runnerów, czyli zbieraczy zasobów, którzy ryzykują własnym życiem, by zapewnić mieszkańcom Los Angeles potrzebne do przeżycia środki.
Against – rytmiczna gra akcji umiejscowiona w mrocznym komiksowym świecie. W grze przyjdzie nam się zmierzyć ze złymi poplecznikami doktora Weiss. W rytm wzmacniającej muzyki przemierzymy ulice opanowane przez wszelkiej maści kryminalistów. Unikając przeszkód, biegając po ścianach, będziemy pokonywać naszych przeciwników.
All-In-One Sports VR. Produkcja oferuje różnorodny zbiór gier sportowych. Znajdziemy w niej m.in. baseball, strzelectwo, tenis stołowy, koszykówkę, kręgle, golf, rzutki, bilard oraz boks. Gra oferuje realistyczną fizykę, kilka poziomów trudności oraz tryb sieciowy, gdzie zmierzymy się z innymi graczami.
ALTDEUS: Beyond Chronos. Gra przygodowa w klimatach sci-fi, przywodząca na myśl wszelkie japońskie tzw. Visual novele z elementami walki. Tytuł łączący zwiedzanie i odkrywanie świata z rozwiązywaniem zagadek i RPGowymi dialogami pozwoli nam zasiąść za sterami mecha, by walczyć z wrogimi organizmami zwanymi Meteora.
ALVO. Taktyczna strzelanka wspierająca rozgrywkę międzyplatformową. Tytuł zawiera tryb Team Deathmatch, 5 na 5, Free for All oraz Search and Destroy. Gra pozwala na dostosowywanie broni, począwszy od dodatków, a na dokładnej personalizacji kończąc.
Ancient Dungeon. Ancient Dungeon VR to gra typu roguelite dungeon crawler z losowo generowanymi lochami. Odkryj jego tajemnice i zmierz się z potężnymi bossami.
Arashi: Castles of Sin. Sandboxowa gra akcji stawiająca nacisk na skradanie. Wcielimy się w Kenshiro, ostatniego shinobi z domu Arashi, by przemierzać pogrążoną w chaosie feudalną Japonię. Na ścieżce zemsty będzie nam towarzyszył wierny wilk Haru.
They remember. I'm sorry, kid. This is about to get a little more interesting than I'd like. Said maybe you can help me.
Arcsmith. Gra, w której wcielamy się w inżyniera, przed którym stoją coraz to trudniejsze zadania. Zaczniemy skromnie od zbudowania radia, aby potem konstruować kosmiczne drony czy generatory antymaterii.
The fleets push forward from here. Prepare for blockades and limited resources as the area goes.
A Wake Inn. Horror VR z elementami rozwiązywania zagadek w stylu escape roomów. Nietypowo wcielamy się w manekina na wózku inwalidzkim, uwięzionego w hotelu opanowanym przez ożywione lalki. W naszej przerażającej przygodzie będzie nam towarzyszyć wydobywający się z krótkofalówki głos tajemniczego doktora Finnegana, który jest właścicielem posiadłości.
May 13th, 1978. I was in jail today. It was just me and this Blanquita girl.
Battlescar. Film VR opowiadający historię dwóch nastolatek, Lupe i Debbie. Produkcja została podzielona na trzy 30-minutowe animacje, gdzie poznamy m.in. jak bohaterki prowadzą swoje buntownicze życie i tworzą punkową kapelę.
Blade and Sorcery Nomad. Questowa wersja popularnej gry oferującej otwartą piaskownicę, gdzie za pomocą różnego rodzaju średniowiecznych broni oraz magii próbujemy swoich sił w starciach z różnymi przeciwnikami. Tytuł stawia na realistyczną i efektowną walkę.
Come on, buddy. Sniff. That's Peter's cap. Good boy.
Blair Witch VR Edition. Horror psychologiczny oparty o filmowe uniwersum Blair Witch. Jako były policjant Ellis dołączamy do poszukiwań zaginionego chłopca w lasach Black Hills. Przygoda zaczyna się niepozornie, jako typowe śledztwo, by wkrótce przekształcić się w przerażającą konfrontację z mrocznymi koszmarami.
BRINK Traveler. Aplikacja łudząco podobna do Google Earth. Oferuje nam zbiór 12 przepięknych lokacji, które możemy zwiedzać nie wychodząc z domu. Podczas wirtualnych podróży poznamy ciekawostki na temat zwiedzanych miejsc oraz poczujemy się tak, jakbyśmy byli tam naprawdę.
Captain ToonHead vs. The Punks from the Outer Space. Przedstawiciel gatunku Tower Defense, lecz tym razem w VR. Tytuł jest utrzymywany w zabawnym klimacie kreskówek lat 90., gdzie przyjdzie nam się zmierzyć nawet z dinozaurem T-Rex. Produkcja wychodzi trochę poza ramy gatunku, wystawiając również nas samych do walki z falami przeciwników.
Why so defensive?
Car Mechanic Simulator VR. Kultowy symulator mechanika, znany z płaskich ekranów, zawitał do wirtualnej rzeczywistości. Miłośnicy serii powinni poczuć się jak w domu, gdyż w grze znajdziemy rozwiązania znane z poprzednich części. W produkcji znajdziemy również 42 modele samochodów i ponad 1000 unikalnych części samochodowych.
Carve Snowboarding. Tytuł przenosi nas na strome i ośnieżone zbocza, z którymi zmierzymy się, zjeżdżając na wirtualnym snowboardzie. Rozgrywka wymaga nie tylko utrzymania się w pionie i dojechania w jednym kawałku do mety. Otóż będziemy musieli sprostać również licznym przeszkodom, w międzyczasie wykonując znajome dla tej dyscypliny manewry. Jest to z pewnością interesująca pozycja dla miłośników zimy i sportów ekstremalnych.
This castle is the center of all magic, and few are able to unlock its secrets.
Cast VR. Drobna produkcja. Jesteśmy w niej czarodziejem, który ma za zadanie rozwiązać zagadkę zaginięcia króla. Korzystając ze swoich mocy, czyli zaklęć rzucanych przy pomocy gestów, musimy przemierzając zamek odnaleźć wskazówki, rozwiązywać zagadki i pokonać napotkanych wrogów.
You can face this danger. You need to find the king.
Chess Club. Królewska gra przeniesiona do wirtualnej rzeczywistości. Oprócz klasycznych figur oferująca również tryb kojarzący się z szachami czarodziejów ze świata Harry'ego Pottera, gdzie każda z figur jest w pełni animowana.
Clash of Chefs. Rywalizacyjna gra, w której pod presją czasu przetestujemy nasze zdolności kucharskie, przygotowując najpopularniejsze dania kuchni fast food. Tytuł oferuje rozgrywkę online w czasie rzeczywistym i asynchronicznym, gdzie zmierzymy się z rekordami innych graczy.
The Climb 2. Kontynuacja hitu od legendarnego studia Crytek, które po raz kolejny podejmuje się tematyki wspinaczki skalnej. Nowością względem poprzedniczki jest nowe środowisko miejskie, a także dodawane na bieżąco mapy trybu freestyle. Tytuł ekskluzywny na gogle z serii Quest.
Cooking Simulator VR. Ponad 140 produktów i ponad 80 przepisów. Takimi liczbami zachęcają do swojej produkcji twórcy symulatora kucharza, który stara się podejść do tematyki w realistyczny sposób. Cała paleta narzędzi kuchennych i zaawansowana fizyka to również warte zaznaczenia aspekty produkcji. Gra dostępna jedynie na PC VR.
Two fractured ribs and some minor cerebral edema. A few days in the hibernator should help with all that. If only the others were that easy to fix.
Cosmodread. Połączenie survival horroru i gry z gatunku roguelite. Budząc się na opuszczonej stacji kosmicznej, musimy znaleźć sposób na to, aby uniknąć śmierci z rąk przerażających monstrów, korzystając przy tym wszystkiego, co uda nam się znaleźć. Po każdej śmierci rozpoczynamy kolejne podejście, popychając naprzód globalny postęp rozgrywki.
Patient number 247. Lacerations, two fractured ribs.
Stand by. Plasma grenade. Burst fire.
Crashland. Strzelanka survivalowa oferująca szybką i brutalną walkę z niebezpieczną kosmiczną fauną. Po rozbiciu się na nieprzyjaznej planecie, wyposażeni w dwa pistolety, musimy obronić się przed hordami wrogów. 24 misje, ponad 50 rodzajów wrogów, a także rozwój postaci i uzbrojenia gwarantują emocjonującą i wymagającą przygodę.
Dash Dash World, Kart Racer w stylu Mario Kart przełożony na realia wirtualnej rzeczywistości. Zasiadając za sterami kolorowych bolidów, weźmiemy udział w wyścigach do maksymalnie 8 graczy. Oprócz kręcenia kółkiem możemy również spróbować uzyskać przewagę nad konkurentami, korzystając z różnorodnych broni i przeszkadzajek. Gra posiada również kampanię dla pojedynczego gracza i wspiera crossplay pomiędzy platformami Rift, Quest i PC VR.
All right, I'm gonna try to take out this little spider-looking thing.
Demeo. Utrzymane w klimatach fantasy połączenie karcianki i papierowego RPG, oferujące kooperacyjną przygodę dla maksymalnie 4 graczy. Pozwala zasiąść do wirtualnego stołu, gdzie wspólnymi siłami pokonujemy niebezpieczne lochy. Od czasu premiery twórcy wypuścili dwie nowe klasy i przygody.
Disc Ninja, debiutancka produkcja od polskiego Immersion Games, to interesujące przeniesienie sportu znanego jako disc golf w malowniczy świat średniowieczno-feudalnej Japonii. W grze znajdziemy 15 unikalnych map i kilka trybów rozgrywki.
Doom 3 edycja VR. Legendarna strzelanka dostępna dla posiadaczy gogli PlayStation VR. W grze wcielamy się w Marines i stawiamy czoła piekielnym zastępom na terenie marsjańskiego kompleksu badawczego. Ukończ kampanię fabularną znaną z oryginału w trybie VR z wykorzystaniem kontrolerów ruchowych.
Eternal Starlight – strategia w czasie rzeczywistym, w której pokierujemy kosmiczną flotą i sprawdzimy swoje umiejętności taktyczne w szeregu scenariuszy bitewnych. Rozkazy naszym statkom wydajemy zwyczajnie chwytając je w dłoń i zostawiając w miejscach, do których powinny się udać.
Everslot. Tytuł określany przez twórców jako RPG akcji, a który znajduje się obecnie we wczesnym dostępie. W swojej finalnej wersji ma zagwarantować całkowity powiew świeżości dzięki wartkiej akcji, dynamicznemu systemowi poruszania się i ciekawemu wachlarzowi uzbrojenia, którego użyjemy do szlachtowania setek potwornych niemilców.
What does it feel like to be an adventurer? When it's you lighting that torch.
Eye of the Temple.
When it's you that whip.
Ten rewolucyjny tytuł, dzięki któremu możemy poczuć się jak Indiana Jones, wymaga przestrzeni o minimalnych rozmiarach 2 na 2 metry, ponieważ jedynym środkiem lokomocji jest fizyczne poruszanie się po wyznaczonej przez nas przestrzeni gry.
When it's you taking those precarious steps into a vast and treacherous temple.
W grze zwiedzimy starożytną świątynię, której skarby, sekrety i łamigłówki odkrywać będziemy przy pomocy w pełni symulowanego fizycznie bicza i pochodni.
What dangers will you be facing? What conundrums will you solve? What will you discover as you explore?
And with our transdimensional elevator technology, we can come to you. We'll do just about anything.
Floor Plan 2. Druga część komediowej gry inspirowanej pokojami Escape Room z absurdalnym scenariuszem i dialogami. W grze odwiedzimy dziwaczne światy wypakowane humorem i zagadkami.
The Master tells me that there are flow weavers from those worlds who learn to travel between flows.
Flow Weaver, określany przez twórców jako międzywymiarowy escape room, przeznaczony do gry w trybie siedzącym, stawia nas przed zadaniem rozwikłania tożsamości osób, które nas pojmały, a także rzecz jasna uwolnienie się z ich rąk. W zadaniu tym pomoże nam umiejętność podróżowania między wymiarami, znajdowane dookoła nas przedmioty, a także umiejętność rzucania zaklęć.
You will show us.
Forest Farm. Utrzymany w klimatach fantasy symulator średniowiecznej farmy z elementami RPG. Naszym zadaniem jest zamienienie dzikich ostępów tytułowego lasu w dobrze prosperującą farmę.
Forever Darts. Przeniesienie popularnej gry w rzutki do świata VR. Przy pomocy kontrolerów ruchowych lub śledzenia dłoni, naszym celem jest celne trafianie rzutkami w tarczę. Produkcja kładzie silny nacisk na aspekt społeczny. Próbuje również urozmaicić klasyczne reguły gry poprzez dodanie 50 unikalnych rzutek o różnych efektach.
Game on! Take a breath. You got this.
Fracked. Ekskluzywna gra dla posiadaczy gogli PSVR, w której poczujemy się jak w prawdziwym filmie akcji. Intensywne strzelaniny, jazda na nartach oraz fragmenty wspinaczkowe składają się na emocjonującą, pełną wybuchów kampanię fabularną.
Fruit Ninja VR 2. Druga część VR-owej adaptacji popularnej gry znanej z urządzeń mobilnych. Fruit Ninja to synonim beztroskiego ciachania owoców ostrymi utensyliami. Tytuł oferuje zbiór znanych z poprzednich części minigierek, a także nowe tryby, w tym Blades and Music, ewidentnie inspirowany Beat Saberem.